Siemanko, chciałem wam ostatnio posłać parę filmów, ale wiecie co? Jestem debilem, bo dałem sobie format, którego komputer mi nie obsługuje. I wyszło na to, że no niestety nie mogłem tych plików odtworzyć. No i tym samym nie miałem co wam wrzucić. I postanowiłem, że jak dzisiaj karmię, nagram wam, jak karmię moje drapieżniki, bo to w sumie wygląda ciekawie. Ostatnio też przysiedziałem i patrzałem i pomyślałem, że fajnie by było coś takiego nagrać. Okej, tu jest akwarium z moimi drapieżnikami. Dla nich mam jakieś serca wołowe albo serca indycze, nie pamiętam teraz dokładnie co. Bez różnicy i wrzucamy im to. Zajebiście zrobiłem. Okej, jedna kosteczka poszła. Teraz druga kosteczka. Ogólnie wada takiego karmienia to to, że po prostu woda się szybko psuje, bo te drobinki się po prostu rozwalają i, że tak powiem, maraszą to wszystko. Mm, powiem tak, tutaj widzicie wielopłetwca senegalskiego, a tam, dokładnie tam, gdzie się te oczko świeci, to jest polyeptyrus dalheri. Tutaj wychodzi trzciniak, czekajcie, nie widać, o tutaj mordeczka fajna. I mam jeszcze jedną rybę, która właśnie była tutaj z, od ostatniego razu. O, przypłynął sobie ładnie. Tutaj chyba trochę niezgoda, bo... O, zobaczcie, jak pięknie on wypłynął, ten trzciniak. Przecież ta ryba jest majestatyczna, zobaczcie tylko, jak, jak on wchodzi w tą szczelinę. Słuchajcie, jest tu jeszcze jedna ryba i jest to wężogłów afrykański. Tylko nie mogę go teraz zlokalizować, wiecie? Tutaj, kurczę, coś się podziało niedobrego. Mm, mam nadzieję, że za chwilę zaraz się wszystko pojawi, bo nie będziemy tak przecież stali, a mi się nie chce ciąć, bo jestem bardzo leniwy. O, trzciniak znowu sobie. A tak jakbym zrobił, co się stanie? No, tak średnio. A spróbuję wyłączyć latarę. No to nie wygląda to najlepiej, bo jednak z latarą będzie lepiej. Chyba żebym po prostu przycisnął do tutaj, o. Będziemy tak oglądać może, co? Zróbmy tak. O. A to zaś jakość spadła. Widzicie, tu pełno tych drobinek już lata z tego. To zaraz się całe skruszy. Ale dobra, zostawmy to.
Tak jak było. W ogóle to jest ryba z importu. Sprzedawca mówił, że ona ma właśnie te plamki ze względu na to, że te, co są w hodowlach, im te plamki znikają, a ten te plamki ma, bo jest z importu. Tak, tak, tak coś takiego powiedział. Zobaczcie, jak tam słodko mordka tutaj. Czekajcie. O, widzicie tutaj tą mordeczkę słodką? O, teraz spadło sobie to. Zobaczymy zaraz, jak sobie będą jadły. Myślę, że spróbuję, nie chcę ich jakoś ślepić. Spróbujmy zrobić tak, cyk. I ja przybliżę wam to po prostu do szyby tak. O, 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 o. Dokładnie tak. Chyba go wystraszyłem, chciałem przetestować to. Oślep, widzicie, szuka. Wężogłowa afrykańskiego nie mogę zlokalizować. Nie widziałem go dzisiaj tutaj. O, widzę wężogłowa afrykańskiego. Zaraz przypłynie. Uwaga, trzy, dwa, jeden. I sztopnął w miejscu. I wrócił. Co za niewdzięczny. Ale musicie przyznać, też wygląda w tych kurde. Zróbmy tak, bo się boję, że on się spłoszy. No i tak zrobił. Tu. Tutaj jest. I już go nie ma. Kurczę, strasznie płochliwe one są. Zniknął mi teraz. Nie widzę go. Dobra, to zaczekajmy. Wyłączmy ten aparat. Tak samo trzciniak też uciekł. Zostawię to po prostu tu, tak jak jest. O, cyk.
Nie wiedzieć dlaczego patrzą na mój telefon. Nie mam pojęcia, co się stało. Po prostu se przypłynął. Ale on jest piękny, ten trzciniak. Naprawdę to jest majestatyczne tak oglądać to, jak on płynie tak dostojnie. Jeszcze jedna kosteczka u góry jest, ale ona nie spada. To wężogłów sobie zje najwyżej. Jakby się pojawił, to spróbuję wziąć i nagrać.
To, co widzicie teraz, to jest właśnie ten wężogłów afrykański. Mówili, że to jest ryba, która będzie żyła w toni wodnej. Podsumowując, ten cały szary to jest polyeptyrus... E, kurczę, zapomniałem nazwy na teraz, kurde. Po prostu wielopłetwiec senegalski, nie pamiętam jaki to jest polyeptyrus, to jest po łacinie. E, ten w takie kropki czarne, którego teraz widzicie, to jest polyeptyrus dalheri. Też to jest jeden z takich wielopłetwców. Te brązowe, co widzicie, to jest właśnie wężogłów afrykański, to się nazywa coś tam africana i ten długi, najdłuższy to jest właśnie trzciniak. I w tym są, <laughs> jak jakaś Godzilla mi tu wbił normalnie, nie? Zarobiliście. Przyznać się, kto się wystraszył, ten daje kurczę lajka. Tak oglądacie se spokojnie, a naraz rib wbija wam po prostu coś czarnego, gigantycznego. Się szło wystraszyć, co? Jeszcze dodaj do tego piosenkę z Sharka, nie? Nie no, bo by mi zbanowali film za to. Ale muszę przyznać, że kurczę, naprawdę akwarium nabrało teraz takiego mm, swoistego klimatu. O, z tyłu widzicie trzciniaka. On podobno, kurczę, miał rosnąć do osiemdziesiąt centymetrów. No niestety urośnie do pięćdziesięciu, czyli teraz no trochę będzie jeszcze większy, bo po prostu warunki hodowlane i coś tam. No i dziwnym prawem nie widać go. Spróbuję wam telefon dźwignąć. O, tutaj trzciniak. Widzicie go w końcu. Zarąbista ryba. O, płynie sobie do nas. Szkoda, że tak mało po prostu widzieliśmy tego wężogłowa, ale widzę, że to jest no, dość płochliwa ryba. One są właśnie i ten polyeptyrus, którego widzicie teraz, i wężogłów są z importu, więc trochę nie dziwi mnie fakt, że, że one się tak boją. No hejka, mordeczko. Nie no, ryby są po prostu zjawiskowe. Tutaj widzicie jeszcze e, kawałek wężogłowa. No to akwarium, jak możecie sobie zauważyć, jest dość, dość wielkie, jest to dwieście czterdzieści litrów.
E, trochę kryjówek mają. No myślę, że wszystko jest git. No i tutaj dałem ten korzeń. On, on trochę tak, no widzicie, nie jest on jakoś w najlepszej kondycji, bo różne rzeczy tutaj się na nim dziwne pojawiły. Myślałem, że korzeń wytrzyma, bo jest z Odry, z rzeki, ale no pojawiły się na nim takie farfocle. Myślałem, że to jest totalnie wyschnięte na wiór i się nic z tym nie stanie. No jednak się myliłem, bo pojawiały się na nim i grzyby, i wszystko, ale teraz, moi drodzy, korzeń totalnie napił się wody. Po gdzieś roku czasu on w końcu utonął, cały utonął, on się tej wody doszczętnie napił. Jak y, przecieram tą górę, to widzimy, że ta jedna warstwa z korzenia schodzi, a reszta zostaje i ogólnie to on, on nie będzie się już z nim prawdopodobnie nic więcej działo, bo, no, że tak powiem, woda go obmyła, na, nabrał tych wodnych właściwości. Przynajmniej takie moje zdanie. No i co wam powiem jeszcze ciekawego? No ogólnie akwarium nie jest jakoś super zjawiskowe, jeśli chodzi o wystrój, bo też lampki mi dobrze i, i lampy mi dobrze nie świecą i nie ma tutaj takiego oddanego tego klimatu. Przypomina to trochę rzekę, jakieś kamienie i coś takiego, ale bez jakiejś rewelacji. Dobra, moi drodzy, nie przeciągając, bo dobiliśmy do prawie trzynastu minut. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, jeśli macie jakieś pytania, walcie śmiało w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Na razie.